W tym filmie pokażę Wam oczywistą rzecz, czyli jak wyrównać ikony w Windowsie 11, te na pasku zadań, tak aby były po lewej stronie. A więc wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na ten pasek, wejść w ustawienia paska zadań. Tutaj na samym dole jest zachowanie paska zadań. Klikamy to. Przewijamy na dół i jest wyrównanie paska zadań na środku. I tu wystarczy zmienić w lewo. Jeśli ta opcja to jest taka szara i nie da się jej kliknąć, to znaczy, że musicie po prostu aktywować system Windows, ponieważ jeśli on jest nieaktywny, to nie możemy wprowadzać takich zmian właśnie personalizacyjnych, jak zmiana tapety, zmiana paska zadań i innych. Więc musi być aktywny system, aby udało się ustawić to po lewej stronie. Wtedy też jak klikniemy na start, no to tak samo on będzie po lewej stronie. Ustawię to z powrotem na środku i spróbujemy zrobić to tak jeszcze, aby to zadziałało być może też na nieaktywowanym Windowsie 11, czyli zrobimy to poprzez klucz w rejestrze. Tu mam taką specjalną wartość zapisaną, pasek zadań wyrównanie ikon, to jest klucz do rejestru. Ja sobie go teraz skopiuję i teraz wchodzimy do rejestru, czyli tak, Windows R, teraz reg edit, Enter. U mnie jakby już zapamiętało, gdzie ostatnio byłem w tym rejestrze, więc mnie tam przeniosło, więc ja przejdę sobie tak, o. I teraz wklejam tą wartość tutaj. Klikam Enter i powinniśmy zobaczyć coś takiego właśnie, Show taskbar i takie podobne rzeczy. To znaczy, że jesteśmy w dobrym miejscu. I tutaj po prostu dodajemy, klikamy prawym, nowy, wartość dword 32-bitowa i tutaj nazwa taskbar AL chyba. Podana nazwa wartości już istnieje, wpisz inną nazwę. Ok, czyli jednak nie musimy tworzyć nowej nazwy. Chyba że u mnie ona jest stworzona. W każdym razie, jeśli jej nie ma, to utworzymy nową 32-bitową taskbar AL. I teraz otworzymy ją. Jak widać jest 1, to znaczy, że jest na środku. I to po prostu system 16-kowy, tak ma zostać. Damy 0 i OK. O, nawet błyskawicznie przeskakuje. Jeśli by to błyskawicznie tak nie przeskoczyło jak u mnie, to klikamy prawym na start, menedżer zadań i w menedżerze zadań należy uruchomić ponownie eksplorator plików. Czyli prawym uruchom ponownie. Wtedy on się odświeża, uruchamia ponownie i wtedy te ikonki się powinny ustawić tak, jak chcemy. Ok, i są po lewej. Także w tym filmie to wszystko i dziękuję za uwagę.